Witajcie, tu ponownie ThePanPrzygody, a oto kolejny odcinek z cyklu Minecraft. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wgrać mapkę do gry. Pierwszym podstawowym krokiem jest wejście w przeglądarkę. Wpisujemy mapy Minecraft i wchodzimy w pierwszy link. I tutaj mamy sporo map od wyboru do koloru. Wybieracie sobie najfajniejszą, no taką, która przypadnie wam do gustu. Weźmy tą i pobieramy. Ojejku, reklama. No dobra. O, wygrałem iPhone'a, iPada wygrałem. O, tak, jasne. Opuszczam stronę. Klikamy regularne pobieranie i czekamy 13 sekund. Jeżeli jesteście już naprawdę zieloni w tych sprawach, to w opisie jest krok po kroku opisane, jak wgrywamy mapkę. Wpisujemy kod antybot i pobieramy. Zapisz plik. The Golden Temple of Enderman. Wow, wow, wow. Coś z Endermanami, czyli że nie będzie dobrze. No i wypakowywujemy. Teraz musimy ten plik wkleić do pliku Minecraft. Żeby się do niego dostać, musicie kliknąć klawisz z podobizną Windowsa i E równocześnie. Ups. O, <laughs> teraz jest. Wpisujecie procent app data procent i OK. I macie plik z Minecraftem. Wchodzimy później do save'ów, saves i wklejamy mapkę. Jest. Od razu przy okazji usunę stare i wchodzimy do gry. To już tak naprawdę wszystko, ale pokażę wam, że to działa.
Single player, The Golden Temple of Enderman. Ja, wchodzimy. No jak widać mamy wszystko. Ładnie. Widać samo przez się, że działa. To by było na tyle w tym odcinku. Dodawajcie komentarze i subskrybujcie. Trzymajcie się, papatki.